Dzień dobry. Dzisiaj kilka słów o Niedzieli Palmowej. Tutaj znajdują się dwie palmy w tej chwili. To jest palma z tamtego roku, bukszpan ozdobiony kwiatuszkami z bibuły, bo tak się robiło i bardzo często się robi. Tu mamy drugą palmę, która jest sprzed 2 lat, wykonaną z samego papieru, z bibuły, z różnego rodzaju mięsistych papierów i tak dalej. I tak też bardzo często robimy dzisiaj właśnie palmy. Ja chciałabym dzisiaj powiedzieć kilka słów o naturalnych roślinach, które wykorzystywało się dawniej do robienia tych pierwszych, pierwotnych naszych palemek. I co to jest? Przede wszystkim musiała być gałązka leszczyny, która pochyliła się nad śmiercią Pana Jezusa i zapłakała. Wierzba z kotkami to są tak jakby łzy według legendy, że wierzba zapłakała nad śmiercią Pana Jezusa. Musi być koniecznie coś zielonego. Bukszpan. Mam tutaj gałązkę jałowca. I spadł mi. Jest barwinek, mogą być borówki, trzcina, która również jest takim wyrazem tego, że Pan Jezus cierpiał na krzyżu. Nie powinno być w dawnej palmie wielkanocnej topoli, bo według legendy to właśnie ona, jako jedna jedyna, nie zmieniła się z powodu śmierci Pana Jezusa. Gdy zrobi się palmę wielkanocną, wierzbną, na niedzielę wierzbną, na niedzielę kwietną, bo tak również była nazywana niedziela palmowa, to po wyjściu z kościoła bito się nawzajem tymi palemkami wykonanymi właśnie z tych naturalnych roślin. Uważano, że to bicie ma dać nam zdrowie, powodzenie. Mówiono wtedy, to nie ja biję, palma bije, 6 nocek do Wielkiej Nocy. Wierzono również, że każda z tych roślin, która znajduje się w palmie wielkanocnej, jest rośliną leczniczą. Szczególną rolę przypisywano tym baziom. Dawniej nazywane były one bagniątkami. Uważano, że jak ktoś zje poświęcone bagniątko, będzie miał zdrowe gardło. A cały rok ta palma stała albo była gdzieś postawiona, albo wetknięta za święty obraz. Można było zrywać te bagniątka i parzyć sobie przy gorączce.
Używano również jałowca do okadzania pomieszczenia. Korzystano z kotków leszczyny, gdy były jakieś stany zapalne, gdy ludzie czuli melancholię, popadali w depresję. Te elementy zielone, barwinek, jałowiec, bukszpan, to symbol nowonarodzonego życia, zmartwychwstania. Wierzono również, że zrobione krzyżyki z tych wszystkich gałązek, wzięte z tej palmy wielkanocnej, zrobione krzyżyki, wetknięte w pole, na końcach, na krańcach swoich pól rolnicy bijali te krzyże, miały dać tym polom urodzaj. Tę palmę wkładano za obraz, ona miała chronić dom, wieszano nad wejściem do domu, nad drzwiami. Ona miała chronić od piorunów. Gdy była burza, stawiano ją w oknie. Ta palma również była symbolem tego, że my jesteśmy, z prochu powstaliśmy i w proch się obrócimy, a poprzez co się to wyrażało? Święcone stare palmy były palone i właśnie tym popiołem sypana była głowa w środę popielcową. Ogromna jest symbolika tych wszystkich roślin dawniej używanych do robienia palem. Przeważnie one były właśnie takie naturalne. Zróbcie sobie naturalną palmę. Można ją jedynie ozdobić jakimiś suszonymi kwiatuszkami. Nie dawajmy żadnego plastiku, papieru. Powróćmy do natury, do tego zachęcam.